Jeżeli ktoś dzisiaj powiedziałby Ci, że może za 20 tysięcy złotych doprowadzić do tego, że zarabiasz 10 milionów rocznie na swoim biznesie, to czy byłbyś gotowy za to zapłacić? Podejrzewam, że tak. Nawet byłbyś w stanie zapłacić 100 tysięcy złotych. A co gdyby ta osoba powiedziała Ci, że bierze za godzinę 10 tysięcy złotych i w 10 godzin pokaże Ci, w jaki sposób te pieniądze rocznie zarabiać? No, jestem przekonany, że chętnie wydałbyś tę kwotę i chętnie zainwestowałbyś w doradztwo takiej osoby. No właśnie. Teraz pytanie, czy wiedza, którą możesz kupić od kogoś, płacąc mu za godzinę, będzie przekładać się na Twój biznes, na to, ile zarabiasz. Czy ktoś jest w stanie podpowiedzieć Ci dużo szybciej, jakich błędów nie popełniać? No oczywiście, że tak. Są mentorzy i są osoby, które mają doświadczenie, często wyszły albo z korporacji, albo zrobiły swój biznes i świadczą usługi konsultingowe. Taki consulting jest dostępny w różnych branżach, nawet w branży agroturystycznej czy rolniczej. Gdziekolwiek się nie obrócisz, są osoby, które mają doświadczenie. Niektórzy nawet nie wiedzą, że tę wiedzę mogą sprzedawać i ona jest bardzo wartościowa dla innych osób. I ja tak zrobiłem, budując Ownera, czyli serwis internetowy, który udostępnia możliwość zakupienia, rejestracji znaku towarowego za granicą, w Anglii, Stanach, w Niemczech i generalnie na zachodzie. Stwierdziłem, że nie chcę popełniać błędów, znając już meandry biznesu, tak bym to nazwał, meandry biznesu, ale swoisty charakter biznesu, który robię w Polsce. Wiem, że popełniłem masę błędów, że 80% działania to były błędy, 20% to było coś, czego się uczyłem i na czym jestem w stanie budować dalej. I okazało się, że znalazłem osobę, która mniej więcej sprzedaje podobną usługę, natomiast w zakresie odszkodowań lotniczych i ta firma AirHelp ma dzisiaj, zdaje się nieco mniej, bo zautomatyzowali wiele procesów, ale na tamten moment miała około 650 osób zatrudnionych w firmie i działa na całym świecie i rozwiązują obecnie 15 tysięcy spraw miesięcznie. Jest to temat, który jest bardzo blisko nas i temat, który już za granicę wyszedł. Także wiedziałem, że podobne problemy mieli oni, co my dopiero będziemy mieć. Dlatego zdecydowałem się skorzystać z mentoringu pana Drapelli, czyli osoby z dużym doświadczeniem na stanowisku menedżerskim, osoby, która była w zarządzie, zakładała Morizon i potem zarządzała właśnie AirHelpem. I w trakcie kilku godzin faktycznie wyprzedziliśmy wiele problemów. Wyprzedziliśmy wiele problemów, które my przy budowaniu serwisu faktycznie mieliśmy. I teraz jakie jest clue całej tej opowieści? Clue tej opowieści jest takie, że nie podejmując inwestycji narażasz się na coś takiego, co nazywa się kosztami alternatywnymi. Koszty alternatywne to są koszty braku zarobienia pieniędzy w przypadku braku inwestycji.
Jeżeli pomyślisz o tym, że przy jakimś ryzyku jesteś w stanie zainwestować powiedzmy 3-5 tysięcy złotych, a to może w efekcie spowodować, że Twój biznes zacznie przynosić 30 tysięcy złotych zysku miesięcznie 3 miesiące szybciej, no to Twoim kosztem alternatywnym jest 90 tysięcy złotych. A dokładnie 87, bo 3 tysiące zapłaciłeś za consulting, który Cię do tego doprowadził. Rzecz w tym, aby wybierać mentorów i osoby, które pomagają Ci budować biznes bardzo roztropnie. Możesz ryzykować, możesz walidować tę wiedzę, ale zawsze staraj się bazować mimo wszystko. Ja staram się bazować na tym, żeby osoby, z którymi zaczynam współpracować, czy od których czerpię wiedzę, to byli praktycy, a nie teoretycy. No i to chyba tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że zainspirowałem Cię do tego, żeby pomyśleć o tym, że ktoś może mieć wiedzę, która Ci pomoże i być może warto za tę wiedzę zapłacić. Być może gdzieś znajdziesz ją bezpłatnie. Natomiast dzisiaj w internecie tej wiedzy i informacji jest super dużo, dlatego warto, by filtrem tej wiedzy był ekspert, który już zrobił to, co Ty chcesz zrobić. Także lepiej mu zapłacić i nie robić tych błędów, zaoszczędzić czas, zyskać pieniądze i po prostu szybciej się rozwijać, lepiej żyć. Także subskrybuj, naciśnij dzwoneczek, żebyś usłyszał o kolejnych moich filmach i do zobaczenia wkrótce. Trzymaj się, cześć.